Siemka, jestem Mexy dwadzieścia i zapraszam was do oglądania drugiego odcinka, w którym yy, na mojej innej postaci, yy, na postaci maga, yy, wybierzemy się na arenę P V P. Chociaż może nawet nie na magów, a wezmę sobie najwyższy level, czyli yy, Strażnika Lasu yy, szesnasty, tak. Hmm. Włączenie. Dobra. Okej, tylko teraz pytanie, do jakiej rywalizacji by się to zgłosić? Zdobycie flagi. Tu jest czterysta. A na to pójdziemy. Szturm twierdzy. <clears throat> Pójdziemy na szturm twierdzy. Chociaż ludzie się nie chcą zgłaszać. E, szybko poszło. Przed chwilą jeszcze było zero osób. O nie. My będziemy atakować. Beznadziejnie. No i nas jest tylko czterech. Powinno być nasz... Więcej powinno nas być. O, jest. Szkoda tego dziesiątego levela. I tego dwunastego. Poza tym wszystko ładnie. Terenów parowych. Jak widzicie? piętnasty level, taki potwór. Uuu, dostałem. Au, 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 au. Wolę nie, o. No dobra. Nie udało się. Chciałem już zniszczyć tą wieżę. No ale cóż, chyba musimy iść walczyć. Na nich! Au! Które oni mają? dziewiętnasty? czternasty? Na nich! O! Ten gościu dziewiętnasty level ich ma, nas ścina na hita. Uuu. Przygniotło go coś.
Chciałby. Na nich. Okej. No, mocniej w nich. To jest, zaraz padnie. Pad! Haha. To ja go dedłem? Zobaczymy. Sobie tak ja go dedłem. Rzadko kogoś dedam, więc się trochę podjarałem. Mój najlepszy strzał. Oh no! Bardzo nie lubię tych kulek strzelających. Chociaż ona już ma mało H P. Można ją zdjąć. <clears throat> Dobra, na nich trzeba jechać. Trzeba ich zjechać. Czy bym ja zabił drugiego? Mi się tylko zdawało. Tak, drugiego dedłem. Dziewiętnasty level, wolę go nie denerwować. A dostał ode mnie ten. Jedziemy ich, panowie. LOL! Co mi się włączyło? Trzeba rozwalić tą wieżę. Jest. Hmm, nawet nam nieźle idzie. Dawać na nich. Ale się dużo dzieje. Ha, nie trafiłeś. Nie lubię tego spowolnienia. Nasz taran się pali. Hmm. Jak widzicie, yy, tutaj mam ile mam tych, yy, ile mam punktów sławy. Jak widzicie, bardzo dużo. Jest, pad! E, to już będę chyba na prowadzeniu. Nie, drugi jestem. Nawet nieźle.
Taranów parowych, spoko. Raczej ich nie pokonamy, ale... Na tą wieżę trzeba. Co ty do mnie? U, ale dostaję. O, zatrzymali. Ich. Au, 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 au. Au, au, au. No, dlaczego ja wszystkim dostaję? A. Jeszcze sama minuta. Chyba przegramy. Przynajmniej dostanę dużo punktów sławy. <coughs> O, jest. Auć. Ludzie no. No i dadzą. Nie, już zostało piętnaście sekund. Nie mamy szans. Niestety przegramy. No cóż. Dobra, opuszczamy. Trochę znaczków żeśmy dostali. I okej. Okay. Yy, właśnie, co miałem sobie zrobić? pięćset, a właśnie. I tutaj jest, jest szkody, które wyrządza się innym graczom, zwiększają się o piętnaście. Uniesione, kiedy zostają zredukowane o piętnaście.
Hmm, co by sobie... Nieugiętość to jest styl bojowy. Nie wiem, ja obronę mam całkiem niezłą, a wolę jeszcze atakować. Tak. I co, jedziemy dalej. Chyba mi nie starczy właśnie. <clears throat> No i cóż, mam już bardzo mało. Teraz trzeba znowu na... iść walczyć. No to może chodźmy na jeszcze jedną. Może pojedynek jeden na jeden. Hmm. Mam nadzieję, że ktoś się zgłosi. Chociaż... Może grupa przeciwko grupie. A teraz nikt nie gra już na takich. Teraz wszyscy na szturm twierdzy idą. No dobra. Co zrobimy? Czekamy sobie na szturm twierdzy. Chyba że jeszcze pójdziemy sobie trochę poekspić. Na razie muszę sobie jeszcze ogarnąć. E Q. Właśnie tarczę. Ja mam tarczę okutą. Aha, i to jest najlepsze. Tu coś tam ma ciekawego. Nie trzeba mi nic naprawiać. Właśnie, co tu masz ciekawego? Okej, naramienniki. A, ja to wszystko mam. Zwilże, ja mam jeszcze ulepszone. <clears throat> Sorry za ten mój trochę kaszel. Jestem jeszcze trochę przeziębiony, ale dobra. Hmm, co by tu... Właśnie, może włączymy się do rywalizacji P V P i szukamy ludzi, którzy też są włączeni, żebyśmy się mogli z nimi bić. O właśnie, widać na przykład coś takiego. A, próbowałeś, ale ci lutnę. No chodź, słaby jesteś. O, o, on ma ten, on ma zatrzymywanie. A ja go mogę z daleka. Ale on ma niebieską zbrojkę. To ja mam większy problem. Chociaż ja mam te szybkie takie te strzały. Nie ma szans. Gość nie ma szans. Chociaż, chociaż... Też jest niezły. No gościu, nie uciekaj. Tak ci damage'a zada. No do miasta zwiał. No żal.
No i widzieliście, tak się można czasami fajnie bić, ale jakiś gościu się zwieje. Pff, beznadziejne to jest. O, widzicie? Tak se, ja tak to, ja takie rozwalam. Eee, gościu piąty level sobie wszedł. No naprawdę. U, ten też niezły. <coughs> Czy to mi prawie damage'a już nie zadaje. Już dosyć takich. To w ogóle przecież nawet nie są moby. No dobra. Hmm, no. Jaki żal. Gdzie ja to miałem? Aha. Gdzie sobie mogę poekspić na mój level? No właśnie. Stone już są nie. Dla mnie no właśnie. Gdzie by to... Gdzie ja mogę sobie poekspić? Zostaje mi właściwie dziki las. Ja sobie skorzystam ze zwrotu. Się wrócimy wtedy do miasta. No i dobra. Myślę, że fajny był nawet ten odcinek. Yy, no i widzimy się w odcinku następnym. Więc do zobaczenia. Siemka. No lol, nie chcę się wyłączyć. <laughs>